Gdzie jest ten Dagon? Dawać go tutaj! Cześć, ja jestem Dominik, a to jest Zbyt Wiele Gier. Jakiś czas temu wrzuciłem na ten kanał film z tłumaczeniem podstawowych zasad gry Wiedźmin Stary Świat. Przyjęliście go znakomicie, za co serdecznie Wam dziękuję i jako odwdzięczenie się postanowiłem nagrać kilka filmów z tej serii. Doszły mnie informacje, że brakuje Wam na polskim YouTubie filmów z tłumaczeniem zasad dodatków do tej gry. I to jest właśnie pierwszy z nich. Na start wybrałem dodatek Skellige, który moim zdaniem wprowadza najwięcej ciekawych zmian mechanicznych w gameplayu, nie komplikując go zbytnio. Zapraszam Was do stołu, gdzie pokażę Wam, jak się gra w Wiedźmina z tym dodatkiem. Tak oto prezentuje się pudełko od dodatku Skellige od gry Wiedźmin Stary Świat. Zobaczmy, jakie elementy w sobie zawiera. Na początku mamy instrukcję. Nie jest ona za długa. Potem, co tu widzimy? Plansza Skellige, kartę potwora morskiego Dagona, z którym będziemy mogli walczyć. Ona jest dwustronna. Jedna strona jest do gry podstawowej, a druga do gry z dodatkiem Na tropie potworów. Znajdziemy też figurkę Dagona, trzy figurki łodzi, którymi będziemy mogli pływać na wyspy Skellige, karty eksploracji, pięć kart bonusów Dagona oraz karty zdarzeń Skellige. Znajdziemy też sześć żetonów przystani, trzy żetony obszarów powiązanych z nowymi obszarami, które znajdują się na mapie Skellige oraz pięć żetonów tropów potwora Dagona. Przygotowanie do gry z dodatkiem Skellige należy rozpocząć od dołożenia planszy Skellige do lewej części planszy podstawowej. Figurkę Dagona należy umieścić na torze Dagona w zależności od tego, ilu graczy bierze udział w rozgrywce. Tutaj mamy oznaczenie cztery, pięciu graczy, dwóch, trzech graczy, jeden gracz. Kartę potwora Dagona należy położyć obok planszy, do góry stroną w zależności od tego, czy gramy w wariant podstawowy, czy w wariant z dodatkiem Na tropie potworów.
Talii zdarzeń Skellige nie tasujemy, ponieważ są to karty ponumerowane od jeden do trzydziestu. Kładziemy je na ich miejsce. Natomiast karty eksploracji Skellige tasujemy i kładziemy na odpowiednie miejsce. Ostatnią talią jest talia bonusów Dagona. Jest to pięć kart, które należy przetasować i położyć obok karty potwora. W pobliżu należy umieścić również żetony tropów Dagona, a trzy żetony obszarów umieścić w odpowiednich stosach danego typu z gry podstawowej. Ostatnim etapem przygotowania tego dodatku jest ustalenie, gdzie startowo będą umieszczone nasze statki, którymi będziemy mogli eksplorować wyspy Skellige. W tym celu rozkładamy losowo sześć żetonów przystani na obszarach jeden, pięć, sześć, dziewięć, dwanaście oraz trzynaście. Odkrywamy je i tam, gdzie żeton wskazuje symbol statku, należy obok postawić jego figurkę. Następnie zakrywamy żetony przystani i zostawiamy je przy tych sześciu obszarach. W dalszej części gry każdy z tych sześciu obszarów będzie mógł posłużyć jako przystań. Na mapie Skellige znajdują się trzy nowe obszary. Na potrzeby rozgrywki te obszary są traktowane jak dowolne inne obszary na całej mapie. Podczas przygotowania trzy żetony tych obszarów miesza się z żetonami obszarów z podstawowej wersji gry, więc potwory mogą się pojawić na obszarach na wyspach. Ponadto niektóre zadania, które będziemy zdobywać, mogą wymagać wejścia na obszar znajdujący się na jednej z nowych wysp. Każde z tych nowych pól ma swoją akcję, którą możemy wykonywać w fazie pierwszej, w momencie kiedy będziemy podróżować na daną wyspę. I jakie mamy tutaj akcje? Na obszarze dziewiętnastym możemy poczuć się jak w swojej szkole wiedźmińskiej, ponieważ możemy tutaj szkolić swojego wiedźmina i podnosić poziom atrybutów swojego wiedźmina o jeden, ale nie płacimy przy tym kosztu. Ponadto, tak jak w swojej rodzimej szkole wiedźmińskiej, możemy szkolić swojego wiedźmina swojej zdolności specjalnej. Na obszarze dwudziestym możemy dokonać jednej z dwóch rzeczy. Albo dobrać z rynku kart akcji kartę o koszcie zero, albo zapłacić jedną monetę i dobrać kartę o koszcie jeden. Akcja obszaru dwudziestego pierwszego jest troszkę bardziej skomplikowana, ponieważ jeżeli nasz wiedźmin nie posiada trofeum potwora pierwszego lub drugiego poziomu, losuje jednego potwora z tych, które jeszcze nie są używane, poziomu pierwszego i dobiera jego kartę jako swoje trofeum. Nie zyskuje za to reputacji, jednak to trofeum będzie wzmacniać jego postać do końca gry. Jednak jeżeli już posiadasz jedną albo kilka trofeów potworów poziomu pierwszego albo drugiego, wybierz i odrzuć jedną z nich. Jeżeli odrzucisz trofeum potwora poziomu pierwszego, możesz wylosować jednego potwora z nieużywanych potworów poziomu drugiego i dobrać go jako swoje trofeum. Jeżeli odrzucisz posiadane trofeum poziomu drugiego, robisz to analogicznie, ale jako nowe trofeum dobierasz potwora poziomu trzeciego. Omówmy teraz, w jaki sposób działają podróże statkiem. Jeżeli nasz Wiedźmin znajdzie się na obszarze przystani, przy której stoi statek, jako ruch do następnego obszaru może wykorzystać statek, aby przemieścić się z przystani na jedną z wysp, przy której nie ma jeszcze żadnego statku z Wiedźminem. Na przykład, aby dojść na wyspę numer dziewiętnaście, musi odrzucić z ręki kartę z typem terenu góry lub dwie dowolne karty lub jedną kartę oraz monetę. Gdy to zrobi, umieszcza swoją figurkę Wiedźmina na statku, przemieszcza łódź do wybranego obszaru, ale zanim będzie mógł wykonać akcję tego obszaru, musi rozpatrzeć eksplorację Skellige. W tym celu rzuca kostką, sprawdza wynik na kości i porównuje go z oznaczeniami na poziomie, na którym stoi obecnie figurka Dagona. Jeżeli są to wyższe wartości, na przykład w tym wypadku między trzy a sześć, to Dagon podniósłby się o jeden poziom do góry, a podróż Wiedźmina byłaby bezpieczna. Jeżeli wyrzuciłby, tak jak w tym wypadku, między jeden a dwa, podróż byłaby niebezpieczna, ale Dagon nie przemieściłby się na torze do góry. Co to znaczy, że podróż jest bezpieczna lub niebezpieczna? Gracz siedzący na prawo od osoby, która eksploruje Skellige, dobiera kartę eksploracji Skellige z wierzchu i czyta górną część karty, jeżeli podróż jest bezpieczna, lub dolną część, jeżeli podróż jest niebezpieczna. Rozpatrywanie tych akcji jest analogiczne do kart eksploracji z gry podstawowej. W sytuacji, gdy Dagon jest wynurzony, czyli znajduje się już na najwyższym poziomie swojego toru, wtedy gracz nie rzuca kostką, jego podróż z automatu zawsze jest niebezpieczna. Potem, gdy gracz rozpatrzy efekty swojej karty eksploracji, wysiada na wybranym obszarze i może wykonać akcję przypisaną do danego terenu. Jeżeli ma ochotę, może kontynuować swoją wyprawę podczas fazy pierwszej, czyli z powrotem wsiąść na statek, jednak nie może pływać między wyspami ani na teren Dagona, o którym zaraz powiem. Może jedynie wrócić na jeden z wolnych obszarów przystani, niekoniecznie na ten, z którego wcześniej wypłynął. To, co jest ważne, to to, że w czasie jednej swojej tury, w fazie pierwszej, gracz może tylko jeden raz popłynąć na jeden obszar Skellige. Nie może popłynąć na wyspę, wykonać akcję, wrócić i popłynąć potem na następną. Nie jest to dozwolone. Dozwolone natomiast jest to, żeby pierwszy ruch swojej fazy pierwszej w swojej turze gracz wykonał od razu na jakiś teren Skellige. Również jeżeli rozpoczyna swoją fazę pierwszą na wyspie, może wsiąść na statek i wrócić do wybranego portu. Pamiętajcie, że podczas powrotu z wysp na kontynent nie rozpatruje się kart eksploracji. W sytuacji, kiedy podczas wyprawy na wyspy Skellige gracz wyrzuci bezpieczną podróż, więc Dagon przeniesie się na najwyższe pole, oznacza to, że się wynurza. Oznaczenie na planszy pokazuje, że gracz, który aktualnie jest aktywny, musi obniżyć swój poziom tarczy do zera oraz dobrać jeden trop Dagona. W sytuacji, gdy Dagon znajduje się na najwyższym polu swojego toru, oznacza to, że jest on wynurzony. Poza tym, co mówiłem wcześniej, czyli że wtedy każda podróż na wyspy jest niebezpieczna, gracze zyskują możliwość walki z Dagonem. Aby to zrobić, muszą wyruszyć w podróż z jednej z przystani, nie wykonują fazy eksploracji Skellige, tylko automatycznie przenoszą się na pole z Dagonem. Oczywiście, aby to zrobić, muszą odrzucić dowolną kartę z dowolnym typem terenu, a następnie przejść do fazy drugiej, w której rozpatrzy się walka z Dagonem. Walka Wiedźmina z Dagonem przebiega analogicznie do walki z innymi potworami. Dagon jest poziomu drugiego oraz posiada piętnaście punktów wytrzymałości, co oznacza, że jego talia startowo będzie składała się z piętnastu kart walki potworów. Jego zdolnością specjalną jest to, że przed pierwszym atakiem Dagona gracz odrzuca jedną losową kartę ze swojej ręki oraz obniża swój poziom tarczy o jeden za każdą posiadaną kartę trofeum. Jak należy rozpatrzyć wynik walki z Dagonem? Tak jak pokazano na dużej karcie Dagona, walka z tym potworem może zakończyć się na jeden z dwóch sposobów. Pierwszy z nich to odpędzenie Dagona. Dzieje się to, gdy gracz wygrywa walkę lub gdy gracz zostanie powalony, a w talii wytrzymałości Dagona są mniej niż dwie karty. Drugą opcją jest klęska gracza. Dzieje się tak, gdy gracz zostaje powalony, a Dagon ma dwie albo więcej kart w swojej talii wytrzymałości. Jeżeli Dagon został odpędzony, gracz pobiera dwa żetony złota z banku, bierze z puli odkrytych kart akcji dowolną kartę o koszcie zero i odkłada ją na swój stos kart odrzuconych oraz bierze wierzchnią kartę z talii bonusów Dagona i wsuwa pod planszetkę. Karta bonusu Dagona nie jest uważana za trofeum i nie podnosi reputacji Wiedźmina.
Po odpędzeniu Dagona umieszczamy jego figurkę na torze na polu startowym, w zależności od ilości graczy biorących udział w rozgrywce. Jeżeli natomiast gracz poniósł klęskę, Dagon pozostaje w grze. Jego figurka zostaje na obszarze Dagona, tam gdzie toczyła się walka. Natomiast gracz bierze jeden żeton tropu Dagona, jeżeli go nie ma, oraz dobiera jedną kartę o koszcie zero z puli odkrytych kart akcji i odkłada na swój stos kart odrzuconych. Ponadto w tej turze dobierze o jedną kartę mniej w fazie trzeciej. W obu przypadkach gracz wykonuje czynności związane z wynikiem walki z potworem i przechodzi do fazy trzeciej swojej tury. Pole walki z Dagonem jest jedynym obszarem na mapie Skellige, gdzie może jednocześnie przebywać więcej statków niż jeden. Na koniec mały spoiler. Jeżeli nie chcesz go znać, to przejdź od razu do podsumowania. W talii kart zdarzeń Skellige można natrafić na pięć kart, które dokładają nowe wyspy do obszaru Skellige. Po wyciągnięciu takiej karty należy umieścić ją obok mapy Skellige, a wyspy na nich pokazane należy traktować tak jak zwykłe wyspy Skellige, które są umieszczone na mapie. Jakie możemy znaleźć wyspy? Pierwsza z nich mówi, że jeżeli mamy mniej niż dwie karty trofeów potworów poziomu pierwszego, należy wylosować jednego potwora poziomu pierwszego z tych, które są nieużywane i następnie wsunąć ją pod swoją planszetkę, tak aby zdolność trofeum była widoczna. Nie należy wtedy zwiększać swojej reputacji, ani nie doznawać zmęczenia. Kolejna karta mówi o tym, że możemy wylosować potwora poziomu pierwszego, drugiego lub trzeciego z tych, które są nieużywane. Następnie natychmiast przejść do fazy drugiej swojej tury i przeprowadzić walkę z potworem widniejącym na tej karcie. Należy rozpatrzyć wynik walki według standardowych zasad z następującą zmianą. Jeżeli poniosłeś klęskę, wtasuj tą kartę z powrotem do odpowiedniej talii potworów. Trzecia z dodatkowych wysp mówi o tym, że możemy dobrać cztery karty eliksirów. Jeżeli w tym momencie przekroczymy limit czterech kart eliksirów, odrzucamy tyle kart eliksirów, aby zostały nam cztery karty. Czwarta karta wyspy mówi o tym, że pobieramy trzy żetony złota z banku. Ostatnia tajemnicza wyspa mówi o tym, że mamy wziąć po jednym żetonie tropu dla każdego rodzaju terenu, którego jeszcze nie posiadamy. I to już wszystkie zasady, które musicie znać, aby zagrać w grę Wiedźmin Stary Świat z dodatkiem Skellige. Tak jak powiedziałem na początku, uważam, że jest to dodatek, który wnosi bardzo dużo ciekawych mechanizmów i bardzo go polecam. W kolejnych filmach, które będę publikował na tym kanale, poznacie kolejne dodatki do tej gry, dlatego zapraszam Was do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, abyście nie przegapili tych filmów. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!